Jak ten Sith się tam dostał? I jak zamierza się stamtąd wydostać? Zobaczymy dzisiaj w Zagrajmy w Star Wars Jedi Knight Jedi Academy. Koleś, hop.
You can't escape.
No. O, szkoda. Tam byłeś dobrze. I bez mieczy spadł do lawy, było fajnie. Jesteśmy w drodze do Rasha. Wygląda na to, że rzeczywiście postanowił wrócić na jasną stronę. Alora. Nie chcę, żebyśmy do niego dotarli. Sama go szuka, bo on się gdzieś tutaj ukrywa. No on uciekł, wysłał sygnał SOS. O, żeż ty. <laughs> Rakietami rzuca. To by mnie teraz zabiło prawie. Czyli no oni też pewnie załapali ten sygnał SOS i też przybyli tutaj. Czyli no, kto pierwszy zdobędzie Rasha? My czy oni? Wyścig ponadczasowy. <laughs> Czasoprzestrzenny. Nie no, aż tak źle nie jest, ale w tym odcinku raczej dojdziemy do Rasha.
An intruder.
Och mój Boże!
Come get me, Jedi.
Spierdzielaj. Pamiętam to miejsce. To miejsce jakoś tak mi się wyryło w pamięć zawsze. Tylko mój Mandela efekt zawsze mam wrażenie, jakby to było w ostatnim poziomie. Na Korriban. Ale nie jest tutaj. Gdzie tutaj jest tych wszystkich... Co to jest? Filaru wyskakują Sithowie.
You can't stop me.
No, robi wrażenie to miejsce, więc no, potraficie sobie wyobrazić raczej, dlaczego zostało mi w pamięci.
Let's see what you've got.
I see what you got.
You will
Najwyraźniej nie za wiele. Come on.
Let's see what you've got.
To jesteś zwykły shit, kurde, mocowy. Jasne, że mi aż tak wiele nie zrobi. Tu jest jeden, tu jest nic, tu jest zamknięte.
Sense you, Jedi.
Ale to jest jeden z tych silniejszych. W poprzednim odcinku już takiego zrzuciliśmy. Więc spróbuję go podejść jakoś bardzo sprytnie. Czyli po prostu mieczem w ryj.
You will die by my hand.
Zrobiłem ten atak i to ja oberwałem. Groźnie, groźnie. To może zrobię to nieco inaczej. Nie wiem.
Pitiful Jedi.
Okej, to może wyjść.
Sukinsyn. Nienawidzę takich gości. O Boże, tutaj musimy szybciutko dostać się na drugą stronę za pomocą przyspieszenia. Hup! I kiedyś nie myślałem, że tak trzeba to zrobić, bo wtedy jeszcze nie wiedziałem, jak moc przyspieszenia działa. Tak późno w grze nawet nie wiedziałem. Pamiętacie, jak tutorial zakończyłem, nie? Opowiadałem wam. <laughs> Że o niektórych mocach, przez to, jakie własne metody wymyśliłem, jak przejść to wszystko, były mi nieznane. No, musimy teraz dostać się na sam dół. I to będziemy robili zręcznymi skokami na coraz to niższe platformy. Tutaj byśmy zostali zamrożeni. Najpierw tu, potem tu, potem tutaj. Kiedyś robiłem to bardziej ryzykownie, ale te czasy się skończyły. No, teraz. Tak też można. Chciałem tam skoczyć, ale no niech będzie. A my zmierzamy w tym kierunku. I teraz będzie dużo zabawy właśnie z takimi miejscami. Z tymi barierami i tak dalej. Jak kurde walka w Mrocznym Widmie, tylko z niebieskimi ścianami. Co ja zrobiłem? No, wyszliśmy teraz na inny tor. I tutaj jest rzeczywiście produkcja. I my zmierzamy tutaj... Czy my zmierzamy tam? Tak mi się wydaje. Jest, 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 jest. Tutaj zmierzamy. No i proszę bardzo.
Goal is near. Yes. You can't stop.
Proszę się uspokoić, z silniejszymi gośćmi normalnie mam do czynienia. Nie marnować mojego czasu. Mam misję uratować Rusha. Nawet zasadzki mi nie straszne. Wow. Tak mi nie straszne, że dałem się zarąbać.
What are you doing? Die. Let's see what you've got.
No chodź. Aż się muszę podleczyć troszeczkę. Czyli tego Sitha przed chwilą też zabiłem? Wydawało mi się, że on przeżył. No cóż, tutaj musimy teraz też wykazać się timingiem, ponieważ, no więc widzicie, ta maszyna jest naelektryzowana przez cały czas, oprócz przez ten krótki moment, kiedy bloczek przyciska. I my teraz musimy Tutaj z tyłu obejść. No, dokładnie. Po prostu timingiem się wykazać. Odpowiednim. I przejść pod tymi maszynami. W momentach, kiedy są niegroźne, bo bloczek ma właśnie przejść. No i super. To było akurat dla mnie nigdy nie trudne. Z tym sobie jakoś zawsze radziłem, nie wiem czemu. Ej! No i zarąbiście gościu mnie dorwał. <laughs> Akurat w tym momencie. Nie można sobie pozwolić u nich nie mieć mocy, co? Ja? Nie wydaje mi się, chciałem powiedzieć. Ale tak mi się głupio stanęło. Tym razem biorę. No nie wiem, co z nimi jest. Oni przecież nie są wcale tacy silni. No to są już teraz zwykli shitowie. Mamy już znacznie silniejszych przecież. Jak ten, który przed chwilą mi robi takie problemy. No. Jak się ma mało życia, to też żadne wyjaśnienie, bo oni, patrzcie, jedno cięcie i mnie rozwala. 73 życia mi zabiera jednym trafnym cięciem. No jest to endgame. Robi się trudno. Ale na szczęście mamy quick save'y. No, moi drodzy, jesteśmy.
Perhaps you too will learn to serve Tavion.
Ja? W życiu. Tam na górze, moi drodzy, jest nasz kochaniutki Raszek. Ale nie raszujmy tego. <laughs> Super, gościu. Zarąbiście, żeś to wykonał. Gnojek. Ech. No to zrobię to w ten sposób. Tyle razy go trafić i to gówno daje. No i teraz zginął, bo kilka razy wcześniej trafiłem. <laughs> Głupota. Ale trochę jestem zmęczony. 3 odcinki nagrywać pod rząd to jednak jest coś. Kiedy się gada tyle co ja i taką energię w to gadanie się daje co ja. Tam na górę musimy się dostać i tam czeka już nasz cel. I moi drodzy, jestem głupi. <laughs> Akrobatyka nie w ten sposób. Nie potrzebuję granatów. Jaka szkoda. Tu jeszcze jakiś sekret jest. O, tu jest, o, patrzcie. Hopla. Biorę cię. Króciutkie leczonko. W sumie, żeby pójść na górę się aż tak bardzo leczyć nie muszę. I zaraz staniemy przed wyborem, moi drodzy. Żeby dostać się tam, musimy znowu wykorzystać tutejszą maszynerię i po prostu wskoczyć tutaj na windę.
Dlatego ciup, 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 żeby się nie zgubić później w zapisach. I wskakujemy! Rosh!
Rosh!
Jaden!
You don't look like much of a captive, Rosh. Did you dream this up, or was it Tavion's idea?
No, Jaden, wait! I was wrong. Please, take me back to the Academy. I need help. Jaden, stay back! Please don't hurt me.
You tried to kill me, and now you've lured me into a trap.
Jaden, I was scared. You have to believe me. We're friends, remember? Let's get out of here before Alora comes back.
Jaden fajnie się zgrywa.
How do I know you won't betray me again? You're always trying to beat me. How do I know this isn't just another trick?
Jaden, don't do it.
Kyle już nie zdąży.
Finish him, Jedi!
Wait! Listen to what you're saying! You're angry! Don't give in to it. That leads to the dark side, right?
He only fell to the dark side because he was scared, afraid of dying. Put away your saber.
Strike him down! Give in to your anger!
Jaden, you're better than that. Don't give in to your anger. Rosh is telling the truth.
Kyle wyczuł, że coś jest nie tak. I tutaj. Wyłącz miecz świetlny i zostań po jasnej stronie, zabij Rosha i bądź po ciemnej stronie. Wybór, który decyduje, jak gra odbędzie się od tego momentu. Jaką stronę przyjmiemy na Korriban? Jasną czy ciemną? No wyobrażacie sobie? Ja, kiedy grałem w to pierwszy raz, nie rozumiałem jeszcze angielskiego zbytnio, nawet nie przeczytałem, że tutaj coś było na górze napisane i byłem zły na Rasha i nie miałem pojęcia, że jest jakiś taki wybór, myślałem, że po prostu trzeba go zabić, więc od razu go zaatakowałem. A żeby wybrać dobrą stronę, trzeba zgasić miecz.
I'm sorry, Rosh. You're right. I almost let my anger get the best of me. Let's get out of here.
Thank you, Jaden.
You Jedi are blandly predictable. Tavion thought that turning you would gain us an ally. But since you won't be turned, I guess it's up to me to clean up her mistake.
Stand down, Alora. You were no match for me on Hoth. And now I am a Jedi Knight.
Tavion has taught me many things as well, you sanctimonious fool.
Męski Jaden tutaj troszeczkę lepiej się spisywał w tym momencie, gdy mówił: daj spokój, Alora, teraz jestem rycerzem Jedi. To zdanie pamiętam, że wypowiedział W bardzo fajny sposób. Rash! Nie! Biedak stracił rękę. Ale na szczęście tylko rękę, więc...
I sense you.
Alora ma teraz dwa miecze świetlne. Chodź tutaj, dziewczyno! No, nie martwcie się, tak samo jak w moim starym Let's Playu pokażę wam też ciemną stronę mocy. Później pod koniec gry zrobimy bonusowe przejście od tego momentu. Dlatego przed chwilą też tak bardzo zrobiłem zapisów, żeby móc później znaleźć, który zapis był tym, który potrzebuję przed dokonaniem wyboru. Tak. Wtedy zabijemy Rusha. No i kurde, przez długi czas nie miałem pojęcia, że można w ogóle Rusha nie zabić, dlatego pierwsze zakończenie gry, które widziałem, było złym zakończeniem. Byłem zdziwiony, że dlaczego docelowe zakończenie jest złe, co nie? No, nie wyobrażałem sobie, że trzeba coś zrobić, żeby wpłynąć na to, jakie będzie zakończenie. Dopiero jakiś czas później, przy chyba następnym przechodzeniu, gdzie dokładnie patrzyłem na wszystko, co robię, zauważyłem, że aha, tutaj jest coś napisane. Przetłumaczyłem to sobie i doszedłem do wniosku, że trzeba zgasić miecz świetlny. Można w sumie na to wpaść, albo nie, czekaj, chyba zrobiłem to nawet przez przypadek, że zgasiłem miecz świetlny, bo się rozglądałem po tym poziomie czy coś.
Come back and fight.
No Alora. Wczytałem zapis i się podleczyłem, ponieważ jest to jedna z najfajniejszych walk w całej grze.
I sense you.
Nie ma co robić jej na byle jak. Okej, to jest <laughs> fajnie, że to pokazałaś. Tak wygląda siłowanie się z kimś, kto jest potężny i ma dwa miecze. W sumie u nikogo innego oprócz Alory tego nie widziałem? Nie, na pewno. Na pewno widziałem to też u kogoś innego. Tylko nie pamiętam. Jest to bardzo fajna walka.
You are a coward.
Bitwa dwóch Twi'leczek. Teraz wiem, że można sobie łatwo tą walkę ułatwić i zrzucić ją, gdyby się chciało, ale nie.
You are a coward.
To nie dla mnie. Troszeczkę zobaczyć, co ona potrafi i co my też potrafimy. Ostatnim razem, gdy walczyliśmy, to ona miała jeden miecz. My mieliśmy styl neutralny. Teraz mamy styl szybki.
You are a coward.
Ona ma dwa miecze i możemy troszeczkę się pobawić. Oboje staliśmy się silniejsi. I dlatego jest to taki fajny mecz, taki fajny match-up, bo uczennica Kyla, Twi'leczka, kontra uczennicy Tavion, też Twi'leczce.
You are a coward.
No fajnie. Alora pokazuje, co potrafi. W miarę. Możemy sobie dopomóc troszeczkę mocą. Bardzo lubię tą lokację. To jest taki hangar jak przy walce ze hrabią Dooku, co nie? Tylko tutaj dookoła, no w sumie podobnie jak na Geonosis, też pustka, tylko tutaj taka kamienna, nie pustynia. I mamy bardzo dużo areny do walki. Że ani razu nie trafiłem? Przynajmniej niezauważalnie. O. O. Nie. Nie ma śmierci z powodu byle jakich. Teraz siebie też bardziej zraniłem niż ona mnie, to troszeczkę kulawo. Biedny Rash stracił ramię. Co ten biedak sobie teraz poradzi, nie? No chodź tutaj, Alorcia. Robimy z tego showdown. No come on. Nie będę szedł na taniochę, żeby ją zrzucić, czy coś, jeżeli sama spadnie, to sama sobie winna będzie, ale ja chcę mieć fajną, fajną walkę. Lubię akrobatyki, które robi dwoma mieczami. To są rzeczy, których my nie możemy zrobić, albo jeżeli tak, to nie mam pojęcia jak. Za kogo ty się masz? Dziewczyno. Mógłbym iść tutaj w taktykę taką, jaką idzie się zazwyczaj, gdy ma się miecz o podwójnych ostrzach, czyli takie szybkie obroty i cały czas szybkie trafienia robić.
You won't get away, coward.
Tylko że tam robisz to mniej więcej tak. Idziesz tu, na bok, na bok, na bok. O właśnie, w ten sposób. Przy podwójnym mieczu to działa jeszcze szybciej. Chcemy spróbować?
You are nothing.
Mam wrażenie, że to mi osobiście zabrało mniej niż jej. No właśnie. Trochę niepotrzebnie to zrobiłem. Szło całkiem dobrze jak na moje.
You are a coward.
No chodź tu.
You are weak.
Jak ja czasem mam wrażenie, że w ogóle jej nie trafiam, nie? <laughs> Ciekaw jestem, ile ona ma życia aktualnie. Chcemy przejść może na silny tryb, że wcześniej neutralnym walczyliśmy, a teraz obiema nowymi trybami. Silnym i szybkim, których się nauczyliśmy.
You are.
Moglibyśmy. Daj spokój z furią, dziewczyno.
Are you afraid?
Mam wrażenie, że jej w ogóle moc się nie marnuje. Co ty robisz? Teraz mogłem ją zrzucić, to byłoby zabawne.
You are a coward.
Okej, czuję się dobrze. Tak, myślę, że całkiem dobrze ją ogrywamy.
Come back and fight.
Aż nie chcę zobaczyć, ile życia ma. Bo wiem, że się zniechęcę wtedy. Albo zabiorę tej intensywności z tej walki. Jeżeli będzie miała za dużo życia, to mi się odechce. A jeżeli będzie miała za mało, to nie byłoby efektu niespodzianki. I tego napięcia.
Rush!
Rosh!
Spoczywaj w pokoju, Alora. Byłaś świetną rywalką.
I'll be...
Oh, Sith spit. I need to get him to a bacta tank. Go to Korriban and help Luke and the others. I'll be there as soon as I can. Jaden, I sensed your struggle with the dark side. I'm glad you made the right choice.
Thank you. But it was Rosh who made me see what the right choice was. Tell him that when he wakes up.
No powiedzmy, że to był Rosh. I lecimy na Korriban, miejsce, gdzie znajdują się świątynie Sithów. Planeta, która ma rolę też w innych grach Gwiezdnych Wojen. Knights of the Old Republic, na przykład, prominentnie bardzo. Bardzo lubię tą planetę.
Jaden, you made it! Did you find Rosh?
He's hurt, but safe. Kyle's taking care of him. Any sign of Tavion?
Not yet. We're trying to locate Ragnos' tomb. Master Skywalker's group landed in another part of the valley to search for it.
I'd better get going.
Hey, be careful. This place is crawling with Dark Force users.
I tą misję zaczniemy w następnym odcinku. To jest fajne, bo ci Jedi, którzy się tutaj pojawiają, za każdym wczytaniem misji na nowo są inni. No bo mówiłem wam, nie? Ten jest standardowy Jedi, który czasem się pojawia, a to jest po prostu postać, która jest zrobiona z tych asetów, z których mogliśmy też Jaden stworzyć, czyli tam różne Twi'leki, ludzie, Zabraki, Rodianie, wszystkie te Keldory, wszystkie te możliwe stworzenia, ludzie, mogą tutaj w różnych kombinacjach się pojawiać i to wszystko są wyglądy, oprócz tego gościa, które mogłaby też mieć Jaden. Miecze świetlne też są chyba Przypadkowo generowane. No, pokaż miecz świetlny. Tak samo jak z Kylem możemy tutaj się z nimi bić. A, szkoda. Ten ma pomarańczowy miecz świetlny, okej. Ale ich rzeczywiście możemy pozabijać. Tylko no, nie zalecam, bo to są nasi sprzymierzeńcy. Podczas tych misji będziemy spotykali przeróżnych Jedi, którzy będą nam właśnie pomagali w walce. I Sithów. Gdybyśmy byli po ciemnej stronie, to byśmy widzieli... No to byśmy mieli wszystkich jako wrogów. Też Jedi. A teraz jak zabiliśmy tych pierwszych Jedi, to wszyscy Jedi też będą nas atakowali. Jeżeli jednego Jedi przez pomyłkę zaatakujemy i on będzie na nas zły, to wtedy wszyscy Jedi będą na nas źli. I dlatego, no jak ci teraz pozabijali tych Sithów, on teraz powinien też mnie atakować. No właśnie, on jest moim wrogiem, bo zabiłem tych Jedi na początku. Mimo że jestem po jasnej stronie. To nie zmienia zakończenia, nadal mamy dobre zakończenie, nadal fabularnie jesteśmy po dobrej stronie. Ale ci Jedi nie są już naszymi pomocnikami, tylko będą nas chcieli też zabić. I ten wygląd tutaj też jest Jedi, który jest po prostu NPC-tem, a nie postać, którą można zrobić na wygląd Jaden. Dwa fioletowe miecze to też coś fajnego, nie? Ła! No, to ja to wczytam w następnym odcinku i przejdziemy to wszystko znowu po dobrej stronie, bo jak będę wam później pokazywał złe zakończenie, to i tak będziemy musieli tutaj i z Jedi, i z Sithami walczyć, to no. Teraz miejmy tą łatwiejszą drogę, gdzie Jedi nam pomagają, tylko będę musiał uważać, żeby nikogo przez pomyłkę nie trafić. Ludzie, jeżeli wam się podobało, zajrzyjcie do aktualnych, przyszłych oraz przeszłych odcinków, wtedy macie zawsze coś do roboty. Słyszymy się następnym razem, gdy będziemy szli do finału. Pa, pa!